Takemura. Świetnie wyglądasz.
Kurwa! Ajajajajajaj, kurwa! Ej, ty tam! Zawieź mnie do Reapera za... Zapłacę!
Zależy, co ci jest.
Serio? Będziesz mi teraz zakładać kartę pacjenta?
Chcę mieć pewność, że to nie cyberpsychoza.
Nie! To jest zwykła... Zwykła awaria wszczepu. Zadowolony? Pomożesz mi?
Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? Prowadź do auta, już. O, piecze, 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 piecze. O, piecze jak cholera. Boli jak skurwysyn. A mówili, że satysfakcja gwarantowana.
Niech zgadnę. Mr. Stat, seria XCV 19.
Tak, skąd wiedziałeś?
Znam się trochę na wszczepach, także tych lewych. To była wadliwa seria. Producent wycofał je z rynku i sprzedał na czarno.
Ej, słuchaj, dzięki, że się ze mnie nie śmiejesz, doceniam to.
No, jak pech to pech.
A, jedź, jedź, jedź!
Spokojnie, zaraz przejdą.
Spokojnie! Spokojnie, ja tu mam pożar w gaciach, to kurwy nędzy!
Spokojnie, robię co mogę.
To samo powiedziałem mojej dziewczynie, ale jej ta odpowiedź nie zadowoliła. Aaaa, ja pierdolę, kurwa!
Musisz się tak drzeć.
Wiesz, jaki to jest ból? Jakbyś się jebał z elektryczną temperówką!
Cierp z godnością. Podobno ból uszlachetnia.
Bardzo kurwa zabawne!
Boli jak skurwysyn.
Okej, jesteśmy na...
Zapłacę, jak będzie po wszystkim. Czekaj na telefon.
Ale... O.
Nie wytrzymam. No nie wytrzymam, kurwa. Boli jak skurwysyn. Ajajajajajaj. Ajajajaj, kurwa. O, piecze, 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 piecze. O, piecze jak cholera.